Komitet Organizacji Narodów Zjednoczonych badający dyskryminację rasową jest zaniepokojony sytuacją w niderlandzkich szkołach. Okazuje się, że dzieci, które używają swój język ojczysty, są karane. I tak na przykład za używanie języka ojczystego dzieci na przykład muszą przepisywać po kilka stron ze słownika, czy też rodzice wzywani są do szkół i informowani, że dziecko nie powinno używać języka ojczystego, ponieważ ma to zły wpływ na jego rozwój. Jest to łamanie podstawowych praw dziecka. Dziecko i rodzice mają prawo do używania języka ojczystego. Komitet Organizacji Narodów Zjednoczonych zgłosił do Królestwa Niderlandów, że taka praktyka jest zabroniona, że również nauczyciele, którzy udzielają lekcji w szkołach podstawowych, powinni być bardziej merytorycznie przygotowani do nauczania dzieci z zapleczem migracyjnym, powinni podchodzić do tych dzieci w sposób bardziej pozytywny. Ocenia się, że w Niderlandach około 25% dzieci jest dwujęzycznych, czy też ma pochodzenie migracyjne. Do tych statystyk nie są doliczane dzieci mówiące dialektem, a więc oficjalnie dzieci tych jest dużo więcej. Jeśli Państwo spotkali się z praktyką dyskryminacyjną, jeśli mówiono Państwu, aby Państwo przestali używać języka ojczystego, przestali mówić do swoich dzieci w języku ojczystym, proszę przesłać do nas wiadomość, będziemy się tymi sprawami zajmować, będziemy nadal publikować. Równocześnie zapraszamy do lektury artykułów na temat oświaty w Holandii.